Po lewo są domy darmowe, ale zobacz, jakie duże i fajne.
Fajne.
Ale tam są lepsze niż tutaj, to są nubowskie. Tu jest kupiony pierwszy, ale ja znów kupuję dom, bo ja muszę zrobić imprezę.
Ej, to nie fair.
Nie, tu się nie wchodzi, dlatego ja chciałam jechać. Bo ty nie wiesz, jak się jeździ do tych domów. Dobra, tutaj wysiadamy, zaparkuj. I wysiadaj.
Uuu. Nigdy wjeżdżam do basenu!
Olaf, no.
Jupi. Jestem w basenie. To jest prawdziwa woda. A moje auto które utonęło.
Za chwilę mi się rozładuje.
Dobra.
Olaf.
Co?
Idziemy kupić ten dom?
Okej, bo ja pływam w basenie.
Chodź za mną, ja wiem, jak kupić ten dom.
Och, bo ja pływam w basenie tej baby. A. Co ty rowerem I teraz Paweł Jumper!
Pojadę rowerkiem.
O.
Ja jestem Chicretejrą, piesko Chicretejrą.
Dlatego nie masz takiej głowy.
Jestem pieską Chicretejrą.
Cikletera, pieskitletera.
Z ładowarką nie mogę grać.
A wiesz o tym, że ja ciebie oszukałem? Te domy, które tutaj są, są za Robuxy.
To fajnie.
Fajnie, chodź ze mną, to ci pokażę, gdzie są darmowe. Bo ja już tutaj byłem i chciałam kupić kiedyś ten, ale ja cię zabiorę, odbierz. Olaf, odbierz!
Zaraz mi się ta ładowarka ładuje.
Olaf, odbierz!
Nigdy.
Olaf, ale ja nie będę mogła grać.
Chodźmy, chodź. Ej, ty też się trzymasz mojego ogona.
Łatwo grać.
Ej, czemu ja mam brązowy trochę ogon?
A czemu nie jesteś cikletejra, pieskotejra? Wysiadam stąd.
No ej, ja cię zabiorę tam, gdzie... No Olaf! No odbierz!
Cikletejra, pieskotejra. A to jest duch cikletejry.
No Olaf!
Cikletejra, pieskotejra.
No.
Co to się dzieje? Nie mogę wjechać.
Raz ci nie udaje się jechać.
Dobra, to idź stąd. Bo ci walnę w głowę. Fajnie było. Bum.
Albo w sumie kto będzie pierwszy przy tamtych domu, tam, widzisz tamte domy? Tutaj to są darmowe. Kto pierwszy będzie kupuje ten dom. Kto pierwszy znajdzie strych wolny, znajdzie strych. Nie wolny? Nie. I znalazłem wolny. Wygrałem. I szybko zamykaj, żeby nikt inny do nas nie wjechał.
Ale ja wjechałem.
Zasłaniamy, zasłaniamy wszystko.
Ale ja wjechałem rowerem.
No dobra, no to chodź. Na balkon, chodź na balkon, tam będzie twój rowerek.
Nie.
Olaf, chodź, tu jest balkon.
No to jak ja mam tam wjechać?
No, normalnie.
Jak?
Normalnie. Wow, jaki ten balkon jest ładny. Albo na zewnątrz, musi być na zewnątrz. A gdzie jest twój rowerek?
Chodź.
Ej, tu jest strych. Na strychu dajmy twój rowerek.
A strych jest zamknięty.
Ale na strych jeszcze trudniej jest wchodzić.
Jak?
A zabierzesz mnie? No bo mnie to ciągle wywala.
Ej, wiesz co na strychu jest? Ej, to nie jest strych, bo tam jest łóżko, wiesz?
Olaf, no zabierz mnie, bo ja tu się ciągle męczę.
No to... Zobacz, tutaj jest łóżko, to jest strych.
No Olaf, zabierz mnie!
No to nie ruszaj się. Jak cię mam zabrać, jeżeli się ruszę?
Dlaczego mi się rozładowało?
Tak.
Bo mi się
No ale ona ma podłączone.
Co tu jest?
Widzisz, że to nie jest teraz.
Dziwne.
Patrz, patrzę przez okno.
Ej, mamy szafę. Ej, ale nie pokażę ci balkonu, bo balkon jest za ładny.
Nie, ej, no ładny nawet.
Zobacz.
No ładny nawet.
Olaf, włamiemy się do kogoś domu? Olaf, zobacz. Tu?
<laughs>
Musi. Za którymś razem się na pewno uda.
I za pierwsze.
I zobacz, teraz tu musi... Nie, bo to jest nasz dom. I się włamujemy.
Gdzie?
Tu jakoś jeszcze musimy spróbować. Ej, spadłem.
Udało mi się, jestem na oknie. Oj, spadłem.
No, trochę wrażenie się, prawda?
No, ale teraz lecimy do Los Angeles.
Ale ja już byłem, nie. Prędzej to możemy do Paryża. Nie, my byliśmy w Paryżu.
Los Angeles nudne.
Ale Los Angeles to jest trochę...
To jest jak...
Nie! Wejdźmy do normalnego, do tej bazy.
Nie, lećmy do Seulu.
Ale my już tam byliśmy.
Nie byliśmy, ja nie.
Byłeś, sam...
O, co to?
Olaf, byłeś, sam mówiłeś, że chcesz do tam lecieć.
Wow, ładnie wygląda w Seulu. Ej, mam walizkę. Uj, woda.
Ojej.
A czy tam bus? A czy tam bus?
To do Los Angeles czy dokąd?
Ja poleciałem do Seulu.
Ja też lecę, ale długo, długo.
Nawet jest na drugim końcu świata.
Łaj, no. Czemu mnie tak długo dołącza? Olaf, 5 minut i jak mnie nie dołączy, wychodzę z gry, nie żartuję.
O.
Czyli 11:49. A chyba mnie nawet nie dołączy. Bo ciągle, ciągle, ciągle mnie dołącza, Olaf, ciągle. A możemy zagrać w coś innego w ogóle?
Ty, oskamowali mnie w restauracji. Mogę sobie coś kupić, a tam nic nie było. Więc wiecie co? Wracamy do prawdziwego życia. Czyli do Poznania.